Każdego roku rząd przekazuje samorządom województwa łódzkiego sto pięćdziesiąt milionów złotych na budowę, rozbudowę czy remonty dróg powiatowych i gminnych. Dzisiaj podpisaliśmy w Skierniewicach umowy dla samorządów powiatu skierniewickiego i rawskiego. To czternaście milionów złotych na inwestycje w lokalne społeczności. Dzięki temu wyremontujemy drogi, które będą służyły dojazdowi do szkoły, pracy czy na zakupy.